10. Najdroższy Apple Watch 115 tysięcy dolarów. Koncepcja tego zegarka wiązała się z trafieniem do klienta niezwykle zamożnego. Jest to Apple Watch, jednak specjalnie skustomizowany w taki sposób, aby cieszyć oko najbogatszych. Podobnie jak Apple Watch, linia Lux Watch jest dostępna w dwóch wielkościach, 38 i 42 mm. Mamy do wyboru opcje z 24-karatowego żółtego złota, 18-karatowego różowego złota i platyny. Wszystkie wersje Lux Watch są przygotowane przez demontaż Apple Watch, a następnie ponowne złożenie ich z luksusowych materiałów powstających w laboratoriach firmy. Najdroższą dostępną wersją tego urządzenia jest właśnie linia Omni, w pełni zdobiona diamentami, w wyniku czego jest ich ponad 12 karatów klejnotów na urządzeniu. Ciekawostką jest fakt, że każdy zegarek dostarczony jest w specjalnej walizce aluminiowej z wnętrzem z włókna węglowego. 9. Najdroższy gamingowy komputer 8-Pack Orion X2 43 tysiące dolarów. W 2017 roku do sprzedaży trafił 8-Pack Orion X, a więc jeden z najwydajniejszych i najdroższych gotowych zestawów komputerowych. Konstrukcja od tego czasu już trochę się zestarzała, więc producent przygotował drugą wersję maszyny. Właśnie dlatego w 2019 roku światło dzienne ujrzała wersja X2 tego urządzenia. Gracze mają w niej do dyspozycji 18-rdzeniowy 36-wątkowy procesor Intel Core i9, płytę główną Asus Rampage 6 Extreme, 128 GB pamięci DDR4 oraz trzy karty graficzne Nvidia Titan RTX. Na dane przeznaczono superszybki dysk SSD o pojemności 4 TB. Jednak jakby tego było mało, na pokładzie tej maszyny znajdziemy jeszcze dysk HDD o pojemności 14 TB. Chłodzenie maszyny odbywa się za pomocą cieczy, a całość dopełnia skustomizowane oświetlenie LED obudowy. Ciekawostką jest to, że oprócz wcześniej wymienionej konfiguracji komputer wyposażony został w dodatkowy zestaw komponentów pełniący funkcję wspomagającego, oparty na procesorze Intel Core i7 podrasowanym do 5 GHz mocy obliczeniowej. 8. Najdroższy pendrive 37 tysięcy dolarów. Urządzenie to zostało zaprezentowane już w 2012 roku. Ten niecodzienny pendrive został wykonany przez zespół jubilerów z Genewy ze Szwajcarii. Nośnik pamięci pochodzi z kolekcji Magic Mushroom, czyli magiczny grzyb. Składa się z dwóch części, trzonu wykonanego z 18-karatowego złota i kapelusza wyłożonego rubinami, szafirami i diamentami. Dostępny jest w trzech wersjach wykończenia, a jego cena jest równie niecodzienna jak jego wygląd. Najdroższa wersja urządzenia to wydatek niemal 40 tysięcy dolarów, czyli odpowiednik ponad 150 tysięcy polskich złotych. Jedyne, co może dziwić w tym nośniku, to jego pojemność, która nie robi już aż takiego wrażenia, jak jego wygląd oraz cena. Pendrive wyposażony został w zaledwie 32 GB pamięci, co jak na obecne standardy nie jest wartością imponującą.
7. Najdroższy symulator wyścigowy 140 tysięcy dolarów. Jest to symulator wyposażony nie tylko w kontrolery. W tym urządzeniu znajdziemy karoserię, a nawet koła z oryginalnymi wyścigowymi oponami. Oprócz tego ten symulator wyposażony jest w trzy monitory, każdy o przekątnej 23 cali, pełnoprawny komputer klasy PC do uruchamiania ulubionych gier oraz system głośników w standardzie Surround 5.1. Jakby tego było mało, użytkownik otrzymuje w zestawie kierownicę będącą kopią tych używanych w prawdziwych zawodach oraz pomoc techniczną przy montażu całego zestawu. Po zakupieniu tego symulatora dostarcza go pod wskazany adres producent, a zespół doświadczonych pracowników montuje wszystko na miejscu, tak aby użytkownik mógł wsiąść do środka i od razu cieszyć się niesamowitymi doznaniami, grając w swoje ulubione tytuły. 6. Najdroższe głośniki Hart Audio D&W Aular Pleasure 4,7 miliona dolarów. Jest to limitowana wersja głośników, miała swoją premierę w 2012 roku i powstała w kilku wersjach. 99 par w wersji brązowej, z której każda kosztuje 62 tysiące dolarów, 5 par w wersji srebrnej kosztującej 313 tysięcy dolarów za parę oraz jednej pary zrobionej z 18-karatowego złota, która kosztuje 4,7 milionów dolarów, czyli niemal 18 milionów złotych. Głównym założeniem producenta głośników firmy Hart Audio jest to, aby ich produkty dawały taką jakość dźwięku, jakiej nie dają żadne inne głośniki na rynku. A słuchanie muzyki z głośników, które są złote, z pewnością sprawi, że każda muzyka będzie brzmiała znacznie lepiej. Głośniki w najdroższej wersji zostały wykonane tylko w jednym komplecie, czyli dwóch egzemplarzach. Nie wiadomo jednak, kto stał się ich szczęśliwym właścicielem i był skłonny zapłacić niemal 5 milionów dolarów. 5. Najdroższe słuchawki Focal Utopia 120 tysięcy dolarów. Mówimy dokładnie o modelu Focal Utopia by Turner zaprezentowanym w roku 2017, który zdetronizował poprzedniego rekordzistę, słuchawki Sennheiser Orpheus. Cena, jaką musimy zapłacić za model Utopia, to 120 tysięcy dolarów, czyli ponad 450 tysięcy złotych. Oprócz słuchawek możemy również zakupić dedykowaną podstawkę do urządzenia. Jej cena to bagatela około 40 tysięcy złotych. Jednak co czyni te słuchawki tak radykalnie drogimi? Seryjny model Utopii jest zdecydowanie tańszy, jednak ta limitowana edycja, która powstała we współpracy ze znaną francuską firmą jubilerską Turner, to wydatek naprawdę spory. Słuchawki są wyposażone w specjalne złote zdobienia mające kształt kwadratów, trójkątów oraz okręgów. Wszystko wykonane jest z 18-karatowego złota oraz wysokiej jakości diamentów. Najciekawsze jest to, że słuchawki zostały wykonane w bardzo limitowanej ilości. Do sprzedaży trafiło zaledwie tylko 8 sztuk. Jednak wszystkie dostępne modele prawdopodobnie bez problemu znalazły nowych właścicieli, skłonnych zapłacić za nie równowartość luksusowego samochodu.
4. Najdroższy telefon Goldvish Le Million, 1 300 000 dolarów. Nie jest to telefon nowoczesny, daleko mu nawet do średniej jakości smartfonów dostępnych dzisiaj. Jednak mimo upływu lat jego wygląd nieustannie robi wrażenie. Telefon został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa w 2008 roku jako najdroższa i najbardziej ekskluzywna komórka na świecie. Pokryty 18-karatowym złotem, diamentami oraz skórą, Le Million został wyceniony na 1,3 miliona dolarów, czyli po ówczesnym kursie dolara na około 4 miliony złotych. Telefon został wykonany oczywiście w Szwajcarii, miejscu, w którym wykonuje się większość tego typu gadżetów. Za jego wykonanie odpowiedzialna była firma Goldvish, a nad projektem czuwali najbardziej utalentowani szwajcarscy złotnicy oraz jubilerzy. Budowa urządzenia trwała kilka miesięcy, jednak jak przyznaje producent, całe przedsięwzięcie okazało się świetną reklamą dla firmy, a dodatkowo wpisanie do Księgi Rekordów Guinnessa sprawiło, że o firmie zrobiło się głośno na całym świecie. 3. Stuart Hughes iPad 2, 5 milionów funtów, 8 milionów dolarów. Urządzenie zostało zaprezentowane w 2011 roku. Jest to w pełni skustomizowana wersja drugiej generacji iPada firmy Apple. Jego cena jest naprawdę imponująca. Uwzględniając ówczesny kurs dolara wynosiła ona około 22 miliony polskich złotych. A co składa się na tak imponującą kwotę? Jeżeli chodzi o kwestie elektroniczne, to urządzenie nie odbiega niczym od zwykłej wersji iPada drugiej generacji. Jednak nie elektronika tutaj jest najważniejsza. To, co robi wrażenie, to wygląd zewnętrzny tego tabletu. Po pierwsze, obudowa tabletu została wykonana z 24-karatowego złota, a logo Apple z 53 diamentów. Jednak to nie wszystko. Z przodu urządzenia znajdziemy obudowę wykonaną z amolitu, czyli skały powstałej ze skorupek amonitów. Wiek skały szacuje się na około 75 milionów lat. Jednak to nie wszystko. Urządzenie dodatkowo jest przyozdobione fragmentami kości udowej pochodzącej z tyranozaura. I to właśnie prawdopodobnie dlatego cena urządzenia jest tak oszałamiająca. Miejsce drugie i dla odmiany dwa urządzenia, dwa niesamowicie drogie telewizory. Pierwszy, o jakim należałoby wspomnieć, to urządzenie o nazwie Titan Zeus 370. Ma on wymiary 7 metrów i 90 cm szerokości oraz 4,5 metra wysokości. I jak sama nazwa wskazuje, te wymiary owocują przekątną dokładnie 370 cali. Telewizor oczywiście wyświetla obraz w standardzie 4K, co gwarantuje rozsądną jakość. A jako gratis do zakupu dołączony jest transport urządzenia oraz jego montaż u klienta. Jednak cena, jaką musimy zapłacić, żeby stać się właścicielem Zeusa, to 1 700 000 dolarów. Mimo tego nie jest to jednak telewizor najdroższy. Na rynku dostępne jest jeszcze urządzenie bardziej kosztowne. Telewizor o nazwie Prestige HD Supreme Rose. Musimy zapłacić za niego bagatela 2 250 000 dolarów. A co dokładnie otrzymujemy za taką kwotę? Tym razem o wiele mniejszą przekątną, bo zaledwie 55 cali. Jednak w tym przypadku wielkość nie decyduje o cenie. To, co o niej decyduje, to rama oraz podstawa. Przyozdobione są między innymi złotem, diamentami, ametystami, labradorytami oraz skórą krokodyla.
1. Black Diamond iPhone 5, 15 milionów 900 tysięcy dolarów. Zaprezentowany w 2012 roku smartfon Apple iPhone piątej generacji, zmodyfikowany przez jednego z czołowych brytyjskich jubilerów. Obudowa smartfona została wykonana z 24-karatowego złota i bogato ozdobiona diamentami. Wyświetlacz chroniony jest przez szkło szafirowe, natomiast funkcję przycisku Home pełni czarny diament. Cena, jaką musiał zapłacić za telefon nowy nabywca, wynosiła zawrotne 10 milionów funtów brytyjskich, czyli równowartość około 48 milionów złotych po ówczesnym kursie. Nie wiadomo jednak, czy telefon ktoś zakupił, czy nie. Wiadomo za to, że projekt zapewnił swojemu twórcy międzynarodowy